5 rzeczy, których absolutnie nigdy nie rób po rozstaniu. Hashtag wszystko dla zasięgu. Punkt numer 1. Choćby nie wiem, jak ci zależało, jak bardzo boli cię fakt, że rozstałeś się ze swoją drugą połówką, nie błagaj jej usilnie o powrót. Bo takie zachowanie tylko pogorszy sytuację i pokaże cię od strony desperata, który nie potrafi sobie poukładać życia bez drugiej połówki. Tego typu desperackie zachowanie nie dość, że przynosi efekt całkowicie odwrotny od zamierzonego, to dodatkowo niesamowicie rujnuje poczucie własnej wartości i pogrąża w rozpaczy. Punkt numer 2. Nie śledź byłego, byłej w social mediach. Po prostu skasuj wszystkie kontakty, które łączą cię właśnie z tą drugą osobą po to, żeby już się od niej raz na zawsze uwolnić. I chociaż wiem, że łatwo jest mi to powiedzieć, dlatego że emocje, które do tej osoby żywisz, wciąż mogą być żywe. Aczkolwiek to jest jedyny i najzdrowszy sposób, żeby odciąć się od tej osoby i żeby się zdystansować od całej sytuacji. Co więcej, jestem również zwolennikiem tego, żeby usunąć wszystkie pamiątki, wspólne zdjęcia, bo w sytuacji, kiedy rzuciła nas osoba, do której wciąż żywimy niesamowite uczucia, tego typu przedmioty potrafią zrobić ogromne spustoszenie w naszej psychice. Zanim przejdę do kolejnego punktu, nie zapomnij zaobserwować mojego profilu, żeby nie przegapić kolejnych tego typu filmów. Punkt numer 3. Nie idealizuj ani przeszłości, ani swojego partnera, partnerki. Bo nasz mózg ma taką tendencję, że jeżeli czegoś pragniemy, a nie możemy tego dostać, to zaczynamy to idealizować i patrzeć na to w sposób karykaturalny. Trzeba być tego świadomym, dlatego że osoba, z którą byliśmy i wspólne chwile, które przeżyliśmy, to nie tylko kolor różowy. Coś jednak musiało doprowadzić do tego rozstania, więc kiedy już to rozstanie nastąpiło, trzeba na chłodno przeanalizować, co się zrobiło nie tak, żeby następnym razem do takiej sytuacji już nie dopuścić. Punkt numer 4. Nie uciekaj w używki i nie izoluj się od świata. Domyślam się, że to jest jedna z najczęstszych dróg, jaką wybierają osoby, które zostały porzucone przez kochającą osobę. Prawdopodobnie z tego względu, że mają takie poczucie, że nikt inny nie będzie w stanie zrozumieć, co one w danym momencie przeżywają. Swoją drogą to jest właśnie owoc sytuacji, kiedy sprawiamy, że druga strona staje się sensem naszego życia, czyli podejścia do związku, o którym zawsze Was przestrzegam na moich socialach. W końcu punkt numer 5 to jest nie szukaj nowego związku od razu po rozstaniu. A powodów jest kilka. Po pierwsze, nie jesteś w stanie zaangażować się emocjonalnie w nowy związek, kiedy emocje związane ze starym związkiem wciąż są jeszcze żywe. Z tego względu w większości przypadków takie osoby angażują się w nowy związek po prostu, żeby zalepić swoje rany, żeby było im lżej przeżywać to, co przeżywają. Po drugie, angażując się w nowy związek tuż po rozstaniu, nie jesteś w stanie obiektywnie stwierdzić, co doprowadziło do tego, że ta druga osoba ciebie porzuciła. I po trzecie, rani